Nie to ty komplikowałeś. To ta osoba nie potrafiła poradzić sobie z głębią. Ty tylko pragnąłeś jasności. Ty tylko prosiłeś o prawdziwą obecność. Dostrzegałeś, kiedy coś nie miało sensu i nie akceptowałeś mniej niż to, co było sprawiedliwe. Ale ta osoba mówiła, że to za dużo, że za dużo wymagasz, że wszystko kwestionujesz, że jesteś uparty. Sprawiła, że uwierzyłeś, że twoja intensywność była problemem, że twoja forma miłości była zbyt ciężka. Ale teraz ta osoba żyje w pustych więzach, w rozmowach, które nic nie znaczą, w wymianach, które rozpadają się następnego dnia. Nikt już nie wyzwał, nikt nie utrzymuje spojrzenia, nikt nie szturcha duszy tak jak ty to robiłeś. Bo to, co wcześniej wydawało się trudne, dzisiaj brakuje. Brakuje kogoś, kto zauważy, kiedy coś jest nie tak. Brakuje kogoś, kto stawi czoła ciszy. Brakuje kogoś, kto powie to, co należy powiedzieć, nawet jeśli to boli. Ta osoba już nie znajduje tego, bo pełni ludzie nie pojawiają się co chwilę, a ludzie, którzy nie udają, tym bardziej nie. Może wciąż mówi, że jest dobrze, ale coś w niej pozostało niespokojne, odkąd odszedłeś, bo z tobą nic nie było powierzchowne, a teraz wszystko wydaje się być jednorazowe. Zostałeś porzucony za bycie wymagającym, ale teraz to właśnie to ta osoba szuka. W ciszy. Szukają kogoś, kto zmusi do myślenia, kto wywoła przyjemny dyskomfort, kto spojrzy w głąb, kto nie zaakceptuje półsłów, ale nie znajduje. Bo to, co utraciła, nie było zwyczajne, było rzadkie, było prawdziwe, to byłeś ty. Czy już przez to przeszedłeś? Skomentuj. Potrzebowałem to usłyszeć. Jeśli kiedykolwiek zostawiono cię za to, że nie akceptowałeś mało. Czy pamiętasz to uczucie? Nie była to złość, nie była to ból. To było coś, co paliło od środka, a jednocześnie sprawiało, że milczałeś. Jak gdyby próba wyjaśnienia była daremna. Ty tylko chciałeś być zrozumiany. Tylko chciałeś kogoś, kto dostrzegałby to, co ty widziałeś. Nie po to, aby się zgodzić, ale aby również dostrzegać. Ta osoba nazywała to dramą. Mówiłeś, że chciałeś zamieszania tam, gdzie go nie było. Że za dużo myślałeś, czułeś za dużo, oczekiwałeś za dużo. Ale nigdy nie chodziło o oczekiwanie na coś z zewnątrz. Chodziło o wiedzę, co nie ma podstaw w środku. Wiedziałeś, kiedy coś nie było realne. Czułeś, kiedy była niezgodność, nawet w dotyku, nawet w obecności. Dostrzegałeś, kiedy wszystko w porządku było skażone niezagospodarowaną ciszą. I co z tego? Przemieniło się w trudne, przemieniło się w problem.
Przemieniło się w zbyt intensywne. Ta osoba cię oznaczyła tylko dlatego, że nie udawałeś. I teraz żyjesz otoczony takimi, którzy ciągle udają. Ludźmi, którzy mówią, co za różnica. Ludźmi, którzy nie konfrontują. Ludźmi, którzy znikają i wracają, jakby nic się nie wydarzyło. A wiesz, co boli? To, że widziałeś, jak to wszystko nadchodzi. Już dostrzegałeś, że ta osoba nie była gotowa na konfrontację. Czułeś dyskomfort, który tylko istnienie wywoływało, ale mimo to próbowałeś. Próbowałeś wyjaśnić. Próbowałeś pokazać, że wymaganie nie było sztywnością, to było zaangażowanie, że konfrontacja nie była kłótnią, to była troska. Ale ta osoba pomieszała wszystko i wolała podążać łatwiejszymi ścieżkami, lżejszymi, płytkimi. Ale teraz, teraz lekkość przerodziła się w brak. Cisza stała się uciążliwością, wolność stała się samotnością. Ta osoba tęskni, nawet nie wiedząc, jak to nazwać. Tęskni za twoją odwagą, tęskni za twoją przezroczystością, tęskni za twoją zdolnością spojrzenia i powiedzenia: to nie jest w porządku, ponieważ nikt inny tego nie mówi. Nikt inny nie chwyta za ramię i nie mówi: uciekasz od siebie. Nikt inny nie ma odwagi, by być lustrem. Ta osoba dzisiaj tęskni za kimś, kto miał odwagę skonfrontować jej uniki, ponieważ ty konfrontowałeś, nie z próżności, ale dlatego, że chciałeś prawdy. Podczas gdy ona pragnęła spokoju, ty pragnąłeś przebudzenia. Podczas gdy ona szukała wygody, ty pragnąłeś wzrostu. A teraz wszystko się zatrzymało. Nic więcej nie rośnie, nic więcej nie pulsuje. Ta osoba dzisiaj żyje z lekkością kogoś, kto nic nie czuje i pustką kogoś, kto nie jest odczuwany przez nikogo. Ale ty wciąż nosisz winę, która nie była twoja. Wątpliwość, która do ciebie nie należy. Poczucie, że byłeś za skomplikowany. Ile razy zastanawiałeś się, czy to ty jesteś problemem? Ile razy próbowałeś się dostosować, zredukować, uciszyć, tylko po to, by nie przestraszyć tych, którzy potrafili żyć tylko na powierzchni. Ale spójrz teraz wstecz, z spokojem, z prawdą. Nie byłeś za dużo. Byłeś dokładnie takiego rozmiaru jak to, co czułeś i nigdy o tym nie kłamałeś. Ta osoba nie umiała sobie z tym poradzić, a teraz szuka w każdym nowym obliczu, w każdej płytkiej rozmowie, śladów głębokości, które tylko ty potrafiłeś dać. Ale nikt nie daje, nikt nie utrzymuje, nikt nie nurkuje. Czy kiedykolwiek zostałeś porzucony za to, że nie akceptowałeś mało? Czy widziałeś kogoś, kto zrezygnował z ciebie, tylko po to, by później odkryć, że nikt inny nie wyzywa jak ty?
Ta osoba powiedziała, że byłeś trudny, ale dziś wszystko wokół jest zbyt łatwe i nikt już nie wyzywa, nikt nie pyta, dlaczego tak się ukrywasz, dlaczego milkniesz, gdy czujesz strach, dlaczego uważasz, że zasługujesz na tak mało. Nikt nie trzyma cię za twarz i nie mówi, jesteś tu, ale twoja dusza jest daleko. Mówiłeś, wskazywałeś, byłeś dyskomfortem, który uwalniał, ale ta osoba nie chciała. Wolała pocieszenie w automatycznym trybie, w przewidywalności, w akceptowalności. A dziś żyje w tym życie bez prawdy, relacje bez napięcia, obecności bez głębokości. A najgorsze? Może ta osoba nadal myśli, że to ty straciłeś, ale ty wiesz, czułeś, dostrzegłeś od początku, już znałeś zakończenie, bo nosisz w sobie to, nieznośną zdolność dostrzegania wcześniej niż czas, czytania milczeń, interpretowania nieobecności, przewidywania, że to, co wydawało się zbyt piękne, w rzeczywistości było jedynie dobrze przystrojoną pustką. Ta osoba nigdy nie zrozumiała, na czym polega miłość w głębi. I być może nigdy nie zrozumie, bo żeby zrozumieć, trzeba być gotowym na krwawienie, na rozbicie się, na bycie widzianym w tym, co brzydkie. A ta osoba nie mogła znieść bycia widzianą tam, gdzie jeszcze nie była piękna. Ty mogłeś. Ty patrzyłeś na to, co bolało. Mówiłeś, zostanę, mimo wszystko, ale nie pozwolili. A teraz no ta osoba śpi obok kogoś, kto nie dostrzega różnicy między czułością a obecnością. Kogoś, kto boi się nie zgodzić. Kogoś, kto znika przy pierwszym oznaku napięcia. I chociaż stara się iść dalej, zawsze wraca do tych samych myśli. Ty, trudny, przesadzony, intensywny, jedyny, który nie udawał. Ta osoba cię nie zapomni, nie jako ideał, ale jako granicę. Bo nikt inny nie zmusił jej do takiego wzrostu. Czy to zauważyłeś? Że niektóre osoby odkrywają swoją wartość tylko wtedy, gdy próbują na nowo wkomponować się w świat i uświadamiają sobie, że to, co oferowałeś, tam nie istnieje? Ta osoba tęskni za tobą, ale tego nie powie, bo musiałaby przyznać, że się pomyliła, a tego jeszcze nie potrafi. Ale ty to czujesz. Czujesz, kiedy ogląda twoje relacje. Czujesz, gdy jakiś znajomy wspomina twoje imię, a jej spojrzenie się zmienia. Czujesz, gdy niespodziewanie pojawia się po miesiącach milczenia i znika znowu, gdy zdaje sobie sprawę, że wciąż jesteś sobą. Ta osoba już nie potrafi zostać, ale też nie wie, jak odejść, bo jeśli odejdzie na zawsze, musi zaakceptować, że to, co miała najlepszego, już przegapiła. Przechodziłeś przez to kiedyś? Komentuj. Potrzebowałem tego usłyszeć, jeśli ta pamięć również cię odwiedza. Podziel się z kimś, kto myśli, że intensywność to wada. A teraz weź oddech, bo teraz będzie to boleć jeszcze trochę bardziej. To nie jest ból zranienia, to ból sumienia, ból kogoś, kto zawsze wiedział, ból kogoś, kto próbował ostrzec. Ta osoba nigdy nie miała odwagi posłuchać, co naprawdę mówiłeś.
Bo nie mówiłeś tylko słowami, mówiłeś ciszą, nagłym oddaleniem, złotymi oczami, kiedy coś cię raniło, a ty wolałeś nie reagować od razu. Sposobem milczenia, gdy czułeś, że jesteś źle interpretowany, ale ona nie chciała słuchać. Chciała uprościć cię, zredukować twoją złożoność do błędu w zachowaniu. Przeanalizowała cię przez płytkie filtry tych, którzy nauczyli się tylko bronić. Ona obwiniła cię za to, że nie spełniałeś jej oczekiwań. Ona się od ciebie odsunęła, ponieważ nie potrafiła zapanować nad tym, co czyniło cię tak wyjątkowym, twoją percepcję. Ty dostrzegałeś zbyt wiele, czułeś wcześniej. Zauważałeś, gdy coś zaczynało się łamać, a mimo to pozostawałeś. Pozostawałeś nie z przywiązania, ale z wyboru, bo wciąż wierzyłeś w siłę więzi, w możliwość odbudowy, w ponowne nauczenie się. Ale ta osoba nie chciała uczyć się z tobą. Chciała wygrywać, chciała być właściwa, chciała cię złamać, a ty nie urodziłeś się, aby się dopasować. Urodziłeś się, aby się rozwijać. Dlatego ona nie dała rady, bo nie akceptowałeś połowy. Nie zadowalałeś się obecnością bez głębi, z dotykiem bez duszy, z słowem bez prawdy. A teraz ta osoba żyje tym, rutyną pełną interakcji, które nic nie znaczą. Uśmiechy, które nie przechodzą, rozmowy, które nie uzdrawiają, relacje, w których nikt nie pyta, co naprawdę czujesz. Może wciąż tam mówi, że to ty wszystko zepsułeś, że byłeś trudny, skomplikowany, zbyt intensywny, ale ona wie. Wie, że byłeś jedyną osobą, która widziała więcej, która nie dawała się wciągnąć w gierki, która nie akceptowała, co przychodzi w połowie. Byłeś dyskomfortem, ale byłeś dyskomfortem, który uwalniał. I nikt inny nie robi tego dla niej. Teraz może żyć, jak chce. Ale żadne z tych nowych połączeń nie będzie miało odwagi powiedzieć: uciekasz znowu. Nikt już nie patrzy jej w oczy. Nikt jej nie rozbraja. Nikt już z taką troską nie odkrywa jej cienia. Ty to robiłeś. Z obecnością, z stanowczością, z prawdziwą miłością, która konfrontuje, zanim przytuli. Bo kto naprawdę kocha, nie boi się stracić niewłaściwej osoby. Boi się stracić własną prawdę. I nigdy tego nie straciłeś. Nawet kiedy odszedłeś, nawet kiedy milczałeś, nawet kiedy pozostawałeś w ciszy, nie z rezygnacji, ale z godności. Ta osoba pomyliła twoje milczenie z słabością, ale to twoje milczenie utrzymało twoją esencję nietkniętą. A dzisiaj ona to czuje. Czuje to, gdy kładzie się obok kogoś, kto nigdy nie pyta, jak naprawdę się ma. Czuje to, gdy ktoś mówi kocham cię, a ona zdaje sobie sprawę, że nie jest to w pełni. Czuje to, gdy ma wszystko, oprócz obecności, bo w głębi duszy wie, z tobą nie było lekko, ale było żywo. Z tobą nie było łatwo, ale było prawdziwie. A dziś wszystko jest lekkie i łatwe, ale nie jest żywe, nie jest prawdziwe, może wybrała spokój. Ale ty byłeś burzą z celem. Byłeś bólem, który sprawiał, że się rozwijała. Byłeś intensywnością, która leczyła. A teraz żyje w ciszy, która niczego nie zmienia.
Otoczona ludźmi, którzy nie prowokują, nie wyzwań, nie transformują. Czy już to dostrzegłeś? Że czasem osoba wraca w myślach tylko po to, by spróbować zapamiętać, co straciła, ale nie potrafi tego nazwać, bo nigdy dokładnie nie zrozumiała. Nigdy nie czuła w pełni. Nigdy nie chciała spojrzeć głęboko. Ta osoba straciła to, co najlepsze w tobie i dopiero teraz zaczyna to rozumieć, ale nie powie, bo żeby to powiedzieć, musiałaby przyznać, że cały czas miałaś rację, że twoja intensywność nie była brakiem równowagi, była głębokością, że twoje wymagania nie były sztywnością, były dbałością, że twoje milczenie nie było obojętnością, było miłością z granicami. Odeszłaś nie z powodu braku uczuć, ale z powodu nadmiaru jasności. Zdałaś sobie sprawę, że kochasz kogoś, kto jeszcze nie umie się kochać, a tego nikt nie uczy, tylko czas. Dziś być może ta osoba publikuje zdania o samopoznaniu, mówi o miłości do samego siebie, twierdzi, że się nauczyła, ale w głębi wciąż reaguje tak samo. Ucieka, atakuje, łamie, unika bycia widzianą, bo wciąż nie ma odwagi, by skonfrontować jedyną rzecz, którą ty widziałeś z jasno, ból, który ukrywa. Czy kiedykolwiek to czułeś? Niepokój kochania kogoś, kto wciąż walczy, by nie być kochanym. Kto mówi, że pragnie głębi, ale boi się utonąć? Odeszłaś, bo byłaś intensywna, ale dziś dokładnie to ta osoba w ciszy szuka. Nie słowami, ale gestami, z tęsknotami przebranymi w inne emocje, z aluzjami, które nie są przypadkowe, z spojrzeniami, które wciąż cię szukają, gdy myślisz, że nikt nie patrzy. Ta osoba tęskni za tobą, ale tęskni w sposób, w jaki tęskni ten, kto wciąż nie umie utrzymać obecności. Tęskni i się oddala. Tęskni i sabotuje siebie. Tęskni i milknie. A ty też to czujesz, mimo że próbujesz iść dalej, mimo że już to zrozumiałeś, mimo że prawie wszystko już wyleczyłeś, wciąż pulsuje, bo to było prawdziwe, nawet jeśli było krótkie, nawet jeśli tak się skończyło. Ale spójrz na siebie teraz. Wciąż jesteś całością, wciąż czujesz wszystko, wciąż dostrzegasz to, czego nikt nie dostrzega. Wciąż jesteś prawdą, nawet kiedy to przeraża. I dlatego nie zostałeś zapomniany, ani nie zostaniesz, bo całe osoby nie znikają. One pozostają, one transformują, zostawiają ślad nawet w tych, którzy nie potrafili zostać. Jeśli to cię poruszyło, napisz tutaj. Potrzebowałem to usłyszeć. Ona czuje, ale nie potrafi tego wyjaśnić. Nie umie tego nazwać. Nie wie, jak zamienić w zdanie to, co przez cały czas cię przenikało. Czy już to zauważyłeś? Są tacy, którzy zaczynają cię słyszeć dopiero, gdy milkniesz. A to twoje milczenie, no twoja nieobecność, twoja niechęć do powrotu rozpoczęła naukę, której żadne słowo nie potrafiło przekazać. Ta osoba myślała, że wrócisz znowu, jak zawsze to robiłeś. Myślała, że będziesz nalegać, się usprawiedliwiać, prosić o zostanie, ale tym razem Nie wróciłeś. I to zraniło bardziej niż jakiekolwiek kłótnie, bo to było definitywne, bo nie było pożegnania ze słowami, była tylko wycofana obecność. Opuszczasz jej ciało, ale przede wszystkim opuszczasz narrację. Nie ma już kogo obwiniać. A teraz ta osoba próbuje iść dalej, ale wszystko stało się porównywalne z tobą. Każdy gest, który otrzymuje, jest oceniany w odniesieniu do tego, co byś zrobił. Każda piękna fraza, którą słyszy, brakuje intensywności twojego tonu. Każde dzień dobry na WhatsAppie nie nosi tej samej prawdy w podtekście i stara się przekonać siebie, że tak było lepiej, że potrzebowała lekkości, że ty byłeś za dużo, ale w głębi duszy wie, że to była tchórzostwo, bo nie byłeś za dużo. Były to tylko fragmenty całości, a całe, pełne osoby wymagają odwagi. Ta osoba jej nie miała. Nie w tamtym momencie. Nie w sposób, którego potrzebowałeś. A teraz odczuwa echo twojej nieobecności. Nie w wielkich gestach, ale w małych niedociągnięciach, które nikt inny nie naprawia. Tęskni za kimś, kto mówił, no nie musisz uciekać za każdym razem, gdy czujesz strach. Bo teraz nikt tego nie dostrzega. Nikt nie stawia czoła. Nikt nie trzyma dłoni w momencie ucieczki i nie mówi zostań. A to zostań, które mówiłeś, nie było z desperacji, było z wizją. Widziałeś tam przyszłość, pomimo wszystkich niedociągnięć, pomimo wszystkich potknięć. Widziałeś, co mogłoby się wydarzyć, a ta osoba tego nie dostrzegła. A może co gorsza, dostrzegła, ale nie miała struktury emocjonalnej, by to utrzymać, więc cię odsunęła, zraniła cię, zniechęciła. A teraz odżywia cię w każdej rzeczy, w zapachu kogoś w metrze, w playliście, która nagle zaczyna grać, w komentarzu, który przypadkowo cię cytuje, w miejscu, które przypomina o tym, co przeżyliście, ale nie wraca, bo wie, że nie da się wrócić w to samo miejsce, po tym, jak zniszczyło to, co było bezpieczne. Byłeś schronieniem, byłeś intensywnością, byłeś szczerością, a ta osoba nie potrafiła zamieszkać w samej sobie, tym bardziej w tobie. Teraz próbuje, no ale nie znajduje nic, gdzie mogłaby oprzeć serce. Wszystko zmieniło się w hałas. Hałas nowych ludzi, którzy nie pytają, jak minął dzień. Hałas śmiechu, który nie ma głębokości. Hałas wiadomości, które nie niosą duszy. Hałas tęsknię, wypowiadany z wygody, a nie prawdy. A w środku tego wszystkiego ty, ty, który pozostałeś cicho, który nie błagałeś, który nie krzyczałeś, który odszedł bez nienawiści, ale z pewnością siebie, kto zna swoje wartości. Ty, który nadal czuje, ale nie pozwalasz sobie wrócić do tego, co cię nie widziało. Czy już to zauważyłeś? Ta osoba wciąż jest uwięziona w tym, co w tobie wzbudziłeś. Nawet jeśli twierdzi, że zatrzymała, bo to, co spowodowałeś, nie znika. Nie byłeś byle jaką miłością, byłeś lustrem.
I nikt nie lubi patrzeć się w nieprawdziwie. Teraz ta osoba odnajduje się tylko z tymi, którzy nie odbijają. Z tymi, którzy akceptują wszystko. Z kim nie sprawia, że myślimy. I to boli. Nie ją jeszcze. Boli ciebie. Bo ty wiesz. Wiesz, co mogło być. Wiesz, co dałeś. Wiesz, jaki spokój pojawiał się po burzy, którą wspólnie tworzyliście. Ale ona nie chciała przejść. Chciała skrócić drogę. Chciała uniknąć trudnej części, a teraz żyje w tym w łatwym, które nie porusza, w lekki, które nie zmienia, w związku, który bardziej przypomina socjologiczny eksperyment. Ta osoba mówiła, że jesteś trudny, ale teraz odkryła, że prawdziwy świat jest jeszcze bardziej okrutny, bo świat nie daje tego, co ty dawałeś. I nie da. Czy już to czułeś? To dziwne uczucie, że byłeś dla kogoś zbyt cały, a potem dostrzegasz, że odeszła szukać tego, kim byłeś, w tanich wersjach? Napisz, musiałem to usłyszeć, jeśli ten tekst otwiera coś w tobie. Ta osoba nie wróci. Nie tak, jak potrzebujesz, nie tak, jak zasługujesz, bo żeby wrócić, musiałaby przyznać, straciłem cię, bo uciekłem od siebie. A to nie każdy potrafi powiedzieć. Podziel się tym z kimś, kto musi to usłyszeć. Skomentuj temat, daj lajka i zapisz się na kanał.